Gear.
No dobra.
Ja ich okłamię ogólnie.
Czemu?
Bo nie mam pomysłu, jak to zrobić, więc po prostu polecę w oszustwo, wiesz?
Jakie oszustwo?
Nie mogę powiedzieć.
Mhm. Ja robię y, się na temat, ale robię się na taką bardziej glam.
Mhm. No dobrze.
Bo nie za dużo wiem, co mogę zrobić od siebie, więc po prostu zrobię się na taką bardziej punię, wiesz.
Mhm.
Dobra. Mm, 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 mm.
Wiesz, co ci powiem? Chyba zeslejuję nawet.
Tak?
No.
Słuchaj, życzę ci tego, mi się moje nie podoba.
Podoba mi się to, co robię.
Ale stoi za tym pewna filozofia, którą będę chciał przekazać ludziom, którzy będą głosować.
No dobrze.
czternaście sekund.
No. O kurwa, tak mało czasu?
osiem, siedem, sześć, pięć, dwa, jeden, zero.
No nie mam butów, no kurwa. Ja myślę, że jest mi...
Napisz, że zgubiłeś w stajni. Ja cię muszę uczyć, jak się tak, z takich rzeczy wychodzi. Nie podoba mi się. Zbyt k-popowa. Sofia. Sofia ładna. Trzy jej dam. Chociaż nie, dwa, bo za dużo biżuterii jak na kowbojkę.
Boże.
Trzy. Elektryczna gitara. Dwa! Dwa! Kuźwa, nie zmieniłem. Jaka kowbojka ma elektryczną gitarę? Ona powinna mieć taką, no.
Akustyczną.
Właśnie.
Ło, ja myślałem, że zeslejowałem, bo ci powiedziałem, że zeslejuję. Myślałem, że jeszcze mam z dwie minuty, kurwa. Boże.
Jeden paskudna. Wyszła ze Złotych Tarasów z R T V Euro A G D, a nie... O, no ta prędzej.
Fajne.
Koreańska Wild West. Trzy, bo ma za ten dzwonek, że ona, wiesz, dzwoni, konia przywołuje.
I ta fajna w kratkę taką.
Trzy. Podoba mi się. Chociaż te plastry na mordzie, tak nie wiem, chyba koniom kopnął, ale... Dwa, bo te czerwone to działa płachta na byka. Przyciągnęłoby go i by jej krzywdę zrobił.
No, gdybym miał więcej czasu, miał być kapelusz. E, e, kapelusz miał być brokatowy, miałem mieć kowbojki i cokolwiek.
Nie podoba mi się jeden. Skacze, jakby ją muchy obsiadły.
Nie. Zajebiste.
<laughs>
N- Nie. Nie wierzę w to.
Mieliśmy tyle samo, Patryk!
A mieliśmy tyle samo.
Trzecie miejsce też. Wiecie, że wykorzystujesz jej wizerunek bez jej zgody.
Eee,
E... Uważam, że to jest średnie, bo na przykład w ogóle nie ma żadnych kosmetyków w grze takich, żeby do ręki je wziąć.
no wiem, o co ci chodzi. <laughs> Nie. Dobra, ja wiem, co robię. Ale... Dobra, czuję wizję. Czuję wizję, to wyjdzie.
Tak mówisz?
Mhm.
Bo bałem się, że mi po prostu czasu nie starczy. Bo trochę się skupiam na tym, a próbuję coś, co daje vibe holograficzny taki. Czy jest taki, takie coś, co takie coś daje?
Kuźwa, napisała co wiedziała na tym czacie.
To.
No zobacz sobie, co ja ci będę mówił. Że tak powiem, leży to po, po, poza moimi kompetencjami przetłumaczenie tego.
A, to dobra, faktycznie, faktycznie widzę już, no.
Co ty ze sobą robisz?
Ech.
Pokazałeś mi się przypadkiem w ekranie, bo najechałem na ciebie.
Sorry. Jak, jak napiszę co, to, to od razu szczaisz.
Ej! Ten dolarek należał do mnie.
To. Przepraszam, Jezus.
Wszystko byś mi zabrał.
Oczywiście wszystko.
Kuś, ty, jak to...
Jezus, no brakuje mi jednej rzeczy takiej. Za mało czasu jest.
Cholerka.
Że tak mało czasu.
O, o.
Dobra, niech będzie.
Hmm, one wyglądają, jakby były w trakcie gali jakiegoś pokazu, a nie Get ready with me. Okej. Spoko, trzy.
Oko, to jest fajne.
Z telefonem nagrywa, siedzi w piżamce, git. Włosy zaczęła robić makijaż, ale jest jeszcze w piżamce, kminie.
Jezus, mogłem wziąć kamerę. No kurde, no przecież to jest logiczne. Nie wziąłem jakiejś kamery albo czegoś. O Boże. To jest dobre. Fajne, fajny pomysł.
<laughs> Z jednej strony o to chodziło, żeby nie było skończone, więc dam dwa.
Rudkowski? Czy ty jesteś jakimś pudrem? <laughs> How to install wig like a... Nie, ej, to jest genialne. To jest genialne z tym. To jest genialne.
<laughs>
Myślałem, jak zobaczyłem te takie puszki, że po prostu zrobiłeś się za kosmetyk przez chwilę, że jakimś pudrem chciałeś być, czy czymś takim. Bo to też by było fajne, żeby się zrobić jakby za kosmetyk po
Mhm.